Obecnie zachodzące zmiany cywilizacyjne, które obserwujemy od kilku dekad, istotnie wpływają na stan zdrowia Polek i Polaków. Widzimy, że przed nami rewolucja cyfrowa, która będzie postępowała. Każdy z nas ma w swojej kieszeni smartfona z dostępem do internetu. To daje olbrzymie możliwości do tego, aby personalizować przekaz zdrowotny w zależności od tego, jakie wykazujemy zachowania związane ze stylem życia. Z drugiej strony widzimy, że badania genetyczne i cała genomika bardzo mocno rozwija się na świecie. Widzimy już personalizację w nowotworach, na przykład w raku piersi, który nie jest, jak kiedyś myśleliśmy, jedną chorobą, tylko całym zbiorem różnych, różnych stanów zdrowotnych pod jedną nazwą, w zależności od tego, czy mamy na przykład mutację B R C A jeden. W związku z tym coraz częściej możemy mówić o personalizacji podejścia do pacjenta i to personalizacji w dwóch ujęciach. Zarówno medycyny klinicznej, gdzie możemy dobierać terapię i możemy jeszcze bardziej szyć na miarę to postępowanie z pacjentem, ale z drugiej strony jestem również przekonany, że ta personalizacja nastąpi w zdrowiu publicznym. To znaczy, kiedyś jako lekarze dawaliśmy ogólne zalecenia, proszę się więcej ruszać, proszę stosować zdrową dietę. Ale bardzo często pacjenci nie wiedzieli, jak z tego korzystać, bo nie czuli, że te porady są dostosowane do ich indywidualnych potrzeb, uwarunkowań i możliwości. Inny rodzaj aktywności fizycznej będziemy zalecać osobie, która jest w okolicach trzydziestego czterdziestego roku życia, a inną aktywność fizyczną powinniśmy zalecać seniorowi. I tutaj właśnie te postępy medycyny, im więcej wiemy o człowieku, im więcej mamy danych, które możemy przetwarzać, również przy użyciu algorytmów sztucznej inteligencji i uczenia maszynowego, wtedy będziemy lepiej w stanie podzielić tą populację na grupy, na tak zwane klastry i do właśnie tych konkretnych grup celować z naszym przekazem prozdrowotnym. Czyli to, co przed nami, to jest niewątpliwie personalizacja. Personalizacja leczenia, personalizacja postępowania terapeutycznego, ale również personalizacja profilaktyki. Jak wiemy, ponad pięćdziesiąt procent naszego zdrowia zależy od stylu życia. I właśnie w tym obszarze związanym ze stylem życia mamy najwięcej do zrobienia. W związku z tym jestem przekonany, że mądre i rzetelne wykorzystanie postępu technologicznego z otwartym dawstwem danych i z otwartością na zmiany sprawią, że za dziesięć piętnaście lat będziemy już mogli mówić o tym, że każdy z nas ma swój indywidualny, personalizowany plan zdrowotny, obejmujący zarówno modyfikację stylu życia, obejmujący badania profilaktyczne i również obejmujący personalizowane terapie dostosowane do uwarunkowań zdrowotnych, genetycznych i środowiskowych.